Witajcie, drodzy widzowie, tutaj Łukasz. <clears throat> Dzisiaj w naszej serii Krótki Kurs Komunizmu Praktycznego przyjrzymy się sposobowi, w jaki w P R L-u, w krainie realnego socjalizmu, były traktowani, byli traktowani zwykli obywatele, a w tym przypadku obywatelki. Sprawa dotyczy lat osiemdziesiątych. Samego początku, rok mniej więcej osiemdziesiąty, wtedy to się zaczęło. No i moi drodzy, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty to czasy, który, które nawet przy ogromnej dozie dobrej woli i dobrego humoru trudno nazwać przyjemnymi i wesołymi. Przyglądając się sytuacji gospodarczej i społecznej w tamtym czasie, można dostrzec pewne podobieństwa i różnice w stosunku do czasów obecnych. W P R L-u, państwie pod rządami Gomułki, a potem Gierka, ludzie pracowali, wykonywali niewolniczą pracę. Państwo tę pracę w jakiś sposób premiowało. Czyli osoba, która zacharowywała się na śmierć, mogła liczyć na pewne bonusy od państwa. Tymi bonusami były na przykład wczasy pracownicze, na przykład nieco większa liczba, ilość, przepraszam, nie liczba pieniędzy, na przykład nagrody rzeczowe, wyróżnienia, możliwość zrobienia zakupów w specjalnych sklepach, no bo tak naprawdę co z tego, że ludzie mieli pieniądze, bo był przymus pracy, więc każdy pracował i jakieś tam pieniądze zarabiał. Natomiast same pieniądze są do niczego nieprzydatne, jeżeli nie można za nie nic kupić, bo w sklepach nie ma zaopatrzenia. Rok osiemdziesiąty to czasy, kiedy kryzys lat osiemdziesiątych, który obejmował rok osiemdziesiąty pierwszy i osiemdziesiąty drugi, już powoli zaczynał być widoczny. Kryzys, który niestety był wspierany przez kraje Europy Zachodniej i Ameryki, które miały wtedy w czterech literach to, że w Polsce dzieci na przykład są głodne, ale nieważne. Osoba, znaczy obywatel P R L-u, mężczyzna pracujący, miał jeszcze jakieś szanse żyć na odpowiednim poziomie. Oczywiście ten poziom był dobry, ale tylko w kategoriach P R L-u, bo w całym, całej reszcie świata to byłaby nędza. Niemniej ciężko pracujący górnik, czy hutnik, czy na przykład funkcjonariusz milicji bądź U B mógł sobie pozwolić na zakupy w specjalnych sklepach dla uprzywilejowanych. Były takie sklepy, tak zwane sklepy za zielonymi firankami.
które były lepiej zaopatrzone i tam można było kupić wszystkie potrzebne artykuły. Pralka, lodówka. Normalny człowiek stał w to, po to w kolejce przez wiele e, miesięcy, a tam można było dostać od ręki lepsze jedzenie, często sprowadzane z krajów e, zachodniej Europy. Inaczej zupełnie sprawa przedstawiała się w przypadku inteligencji pracującej, która szanse na życie na jakimkolwiek poziomie miała bardzo, bardzo małe. A już bardzo źle przedstawiała się sytuacja dla młodych kobiet, które nie były naukowcami, bo na przykład miały średnie wykształcenie, nigdy w życiu nie były policjant, milicjantkami, ubolkami, no i oczywiście górniczkami i hutniczkami również, bo w tych zawodach kobiet się nie przyjmuje. To jest właśnie piekło kobiet, moi drodzy. Tak, jak kiedyś usłyszycie w mediach słowo piekło kobiet, to właśnie o to chodzi, że większość pań marzy o tym, żeby być górnikiem, a nie mogą. Dlatego, że męskie, szowinistyczne świnie się nad nimi znęcają. Ale wracajmy do tematu. Taka kobieta nigdy, czyli młoda, pracująca, ale bez wykształcenia wyższego, czy nawet z wyższym wykształceniem, nigdy nie zrobiła kariery pozwalającej jej zarobić odpowiednie pieniądze. I dlatego też, że Polska była wtedy naprawdę ciemną dupą świata, pojawiało się w wielu ludziach e, takie dążenie do ucieczki z tego chlewika, do życia w lepszym świecie, gdzie wszystko jest normalne, gdzie jeżeli potrzebujesz czegoś, coś kupić, na przykład buty czy spodnie, to idziesz do sklepu, masz pieniądze, idziesz do sklepu i kupujesz. Nie musisz stać w kilometrowych kolejkach, nie musisz mieć znajomości i dawać łapówki pani, żeby ci w sklepie, żeby ci spod lady sprzedała i nie jesteś skazany na jeden tylko wzór odzieży, bo akurat taką rzucili do sklepu. I potem całe osiedle chodziło w takich samych kurtkach na przykład. Ludzie chcieli tej normalności i uciekali do tej normalności tak, jak kto potrafił. Ja osobiście znałem jedną osobę, która uciekła na zachód. Był to nauczyciel matematyki z mojej podstawówki, pan Marek Cholewa. Pan Cholewa któregoś dnia po prostu nie przyszedł do pracy. Potem dowiedzieliśmy się, że uciekł za granicę. Był miłym człowiekiem, nie znęcał się psychicznie nad uczniami, więc mam nadzieję, że dobrze mu się ułożyło w życiu.
że znalazł sobie za granicą dom, pracę i żył na godnym poziomie, a nie na przykład wegetował w jakimś obozie dla uchodźców. Wśród wielu kobiet oczywiście szczytem marzenia było dobrze wyjść za mąż. Wiadomo, że dobrze wyjść za mąż to znaczyło na przykład zostać żoną kogoś, kto robi dobre pieniądze, Polaka, który dobrze zarabia, na przykład tak zwanego badylarza, czyli badylarz, czyli hodowca badyli, różnego rodzaju kwiatków, warzyw. Badylarze zazwyczaj mieli no, szklarnie zwane konspektami, czyli takie budowle w kształcie tunelu zrobione ze szkła osadzonego na ramie metalowej i w tych budowlach prowadzili hodowlę swoich roślin, które potem sprzedawali. Za P R L u było to bardzo dochodowe zajęcie. Można było zostać żoną na przykład milicjanta, ale szczytem szczęścia dla każdej kobiety było, była wizja mm, wyjścia za mąż za obcokrajowca i wyjazdu za granicę. No, takie były czasy, że socjalistyczna ojczyzna, mająca zapijaczoną gębę naładowaną frazesami o równouprawnieniu kobiet i o sprawiedliwości społecznej i o centralnie planowanej gospodarce, była tak niewydolna, że nie potrafiła kobietom nawet zapewnić podpasek. Tak, moi drodzy, w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej gigantycznym problemem było kupienie zwykłych podpasek. Podstawowego artykułu pierwszej potrzeby, higienicznego artykułu dla kobiet. Oczywiście taki wynalazek był już wtedy znany. No ale po prostu produkowano ich za mało. W aptekach ich nie było. Wtedy kupowało się takie rzeczy w aptece. I w związku z tym bardzo wiele kobiet miało z tym ogromny problem. Nie będę opowiadał, jak sobie z tym problemem radzono, bo po pierwsze nie lubię mówić o takich rzeczach, po drugie to nie jest tematem filmu. W każdym razie P R L roku osiemdziesiątego to syf, kiła i mogiła. I oto w właśnie tym siermiężnym roku osiemdziesiątym na łamach warszawskiej prasy ukazuje się ogłoszenie. Ogłoszenie o treści: Dzielnicowy Dom Kultury Ochota przy współpracy z Biurem Imprez Artystycznych Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych organizuje żeński zespół baletowy dla potrzeb estradowych.
To określenie jest genialne samo w sobie. Żeński zespół baletowy dla potrzeb estradowych. Ukończone osiemnaście, wymagania. Ukończone osiemnaście lat, pożądane świadectwo dojrzałości, proporcjonalna budowa ciała, wzrost od sto sześćdziesiąt osiem do sto siedemdziesiąt dwa. No, podobne oferty trafiły również do prasy w innych dużych miastach w Polsce, do Krakowa, Łodzi, Rzeszowa. W Warszawie kwalifikacje, nabór do żeńskiego zespołu baletowego dla potrzeb estradowych odbył się w warszawskim hotelu europejskim. Dziewczęta zostały tam zakwaterowane. Dla niektórych był to pierwszy raz w życiu, kiedy miały okazję przespać się w hotelu, co było dla nich takim uśmiechem luksusu i drogą do kariery. Kandydatki stanęły przed komisją, komisją firmowaną przez Zjednoczone, Zjednoczone Przedsiębiorstwa Artystyczne, przepraszam, rozrywkowe, złożoną z specjalistów od tego typu imprez, czyli choreografów oraz włoskich impresariów zajmujących się sztuką. Okazało się bowiem, że Zjednoczone Przedsiębiorstwo Rozrywkowe, które było jak najbardziej oficjalnie działającym przedsiębiorstwem państwowym, podjęło współpracę z włoskimi agencjami artystycznymi Oliviero i Tia Maggioli. Tyle, moi drodzy, co do opisu sytuacji. Dziewczęta, które wzięły udział w tym przedsięwzięciu, miały wrażenie, że nareszcie los się do nich uśmiechnął, że złapały Pana Boga za nogi. Wiele z nich, a pewnie nawet wszystkie, oczyma wyobraźni widziały siebie we Włoszech, gdzieś w Neapolu, w Rzymie, u boku bogatego e, włoskiego biznesmena, no bo w końcu, jak będą tańczyć na estradzie, to może komuś się spodobają. Wiecie, kobiety od średniowiecza, albo nawet jeszcze dawniej, od dzisiaj, mają taką taktykę: chcesz zaprezentować swoją osobowość, to pokaż dupę. Dzisiaj taką taktykę stosują wtedy również, więc stąd też wniosek, że jak się ładnie zaprezentują, to poznają jakiegoś zamorskiego dżentelmena. Widziały siebie w świecie luksusu, planowały już, jakie miejsca na świecie zobaczą, planowały, e, jaką pomoc wyślą do rodziny, na przykład pralkę albo lodówkę, albo jakieś kolorowe ubrania. I dziewczęta uznały, że jest to szansa, z której nie można zrezygnować, której nie można przegapić. Pchały się drzwiami i oknami.
I tutaj, moi drodzy, Zjednoczone Przedsiębiorstwa Rozrywkowe zorganizowały przerzut dziewczyn do Włoch dla agencji Oliveiro i Tia Maggioli. <coughs> E, przepraszam. Dwoma kanałami. Pierwszy to kobiety, które jakimś cudem udało im się zdobyć paszport i wyjechały na prywatnym paszporcie. Druga grupa to kobiety, które wyjechały jako pracownice Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych na paszporcie pracowniczym. <clears throat> Dla tych, które wyjechały na paszporcie pracowniczym, zorganizowano nawet przyspieszony kurs baletu. I to jest, moi drodzy, tutaj jest właśnie ten punkt w całej tej historii, w którym dziewczynom powinien się włączyć dzwonek alarmowy w ich blond głowach. Ponieważ gdybym ja był taką blondynką i tak, nie jestem baletnicą, umiem tańczyć tyle, co się nauczyłam na zabawach w remizie na mojej wiosce, no i nagle biorą mnie do baletu. No to powinno wzbudzić czujność, ale nie wzbudziło. A może kobiety w gruncie rzeczy wiedziały, o co chodzi, tylko że po prostu zgadzały się na to. Koniec końców wszystkie panie wylądowały we Włoszech, tyle że nie na estradzie. Na estradzie karierę robiły tylko te, które zatrudniono do tańca na rurze. Wtedy to też był bardzo popularny sposób spędzania wolnego czasu, że kobieta tańczyła, a faceci się gapili i wsadzali jej pieniądze za majtki. Pozostałe dziewczyny, te, które wyjechały na paszportach prywatnych, natychmiast trafiły do agencji towarzyskich, do zwykłych burdeli i na ulicę. Odebrano im paszporty. Mafia, bo jak się okazało, agencje Oliviero, Olivero i Tia Maggioli były to agencje kontrolowane przez mafię. Gangsterzy pozabierali dziewczynom paszporty, uznali, że w zamian za ubrania, które dostają do pracy, będą płacić w naturze. No, blondynki dobrze zbudowane wśród makaroniarzy cieszyły się dużym powodzeniem i ta grupa niestety została najbardziej poszkodowana. Te panie nie znalazły swojego księcia z bajki, nie znalazły dobrobytu i lepszego świata, w którym były damą u boku kochanego mężczyzny. Nie. Znalazły to samo, co miały w kraju, nędzę, tylko że do tego jeszcze doszło to, że były zmuszane do prostytucji, były bite, wykorzystywane seksualnie, a luksus i bogactwo mogły oglądać tylko i wyłącznie na wystawach, na ulicach, przy których uprawiały najstarszy zawód świata. Dziewczęta, które wyjechały na paszportach służbowych Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych, były zatrudniane do tak zwanego robienia konsumpcji, czyli no, przed wojną już był taki, taka fucha, nazywało to się fordanserka. For dancer, czyli dla tancerzy. To były panie, inaczej, jak przed wojną ktoś chciał iść sobie do kabaretu, potańczyć, ale akurat nie miał dziewczyny, bo był nerdem i incelem, więc tam były takie panie, które były zatrudnione i mógł sobie zatańczyć z taką właśnie panią fordancerką. No i fajnie. Dzięki temu on się bawił, zarabiał y, lokal, bo taki mężczyzna zamawiał alkohol. No i y, zadaniem fordancerki było namawianie go, żeby zamawiał alkoholu więcej i najlepiej drogich trunków. Czyli taka pani ładna, tak się pochylała pewnie, żeby mógł jej, znaczy ładnie się pochylała, żeby mu w oczy spojrzeć i mówiła: oj, jaki ty jesteś przystojny, na pewno masz kasę, bo od razu widać, że jesteś biznesmenem. Właściwie, ale na pewno tego szampana tam za pięć stówek za butelkę to byś nie zamówił. No i mniej więcej to robiły panie w lokalach nocnych Mediolanu i Florencji. Tutaj wiele z tych kobiet wróciło do kraju, ponieważ no, to, co robiły, nosiło pozory legalności. Można było przy dużej dozie dobrej woli uznać to za legalną pracę. Poza tym specjalnie nie było to no, niebezpieczne. Wiązało się z tym, że trzeba było spędzać czas w towarzystwie pijanych starych facetów. Czasami, prawda, ci faceci mieli nadaktywne ręce. Jednak nie było to nic, co by zagrażało życiu tych kobiet. A więc bardzo wiele z nich do Polski wróciło i to wróciło, że tak powiem, zarobionych. Nie wiadomo, jakie były zarobki kobiet, które trafiły na ulicę jako prostytutki i tutaj naprawdę im współczuję. Natomiast panie, które były zatrudniane do robienia konsumpcji, dostawały mniej więcej dwieście dwadzieścia dolarów za swoje usługi.
No, pewnie miesięcznie. I był to, była to suma, która trzykrotnie przewyższała to, co mogłyby zarobić w P R L-u. A więc naprawdę nie ma się co dziwić, że potem, kiedy afera, jak to mówią, kiedy zupa się wylała, to te panie niezbyt chętnie współpracowały z milicją, bo po pierwsze wiązało się to dla nich z wstydem. To były często kobiety z małych wiosek zabitych dechami, gdzie panowała tradycyjna moralność. I gdyby ktoś zaczął podejrzewać, że zajmowały się prostytucją we Włoszech, to nie miałyby życia w swojej wiosce. Byłyby napiętnowane właśnie jako prostytutki. A, dobra, kawusia. Poza tym jednak pieniądze dobrze mieć. No. I dlatego też, kiedy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym dziennikarze wszczęli śledztwo i raport z tego śledztwa ukazał się w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w tygodniku Antena. Artykuł nosił tytuł, tytuł Dziwex i mafia. Dziwex to takie, taki łamaniec językowy powstały z połączenia słów dziwka oraz końcówki X X, która to końcówka często była końcówką nazwy jakichś firm, na przykład Pewex. Autor artykułu, dziennikarz pan Jan Śpiewak, napisał, zgodnie zresztą z prawdą, że Dziwex to największa afera handlu żywym towarem w historii polskiej kryminalistyki, a nawet największa wykryta tego typu afera w Europie po czterdziestym piątym. No i mniej więcej tak to było. Tyle, że oczywiście po ukazaniu się artykułu w prasie, a następnie po wyemitowaniu reportażu na ten temat przez y, Telewizję Polską, Milicja Obywatelska uruchomiła śledztwo w tej sprawie, nadając jej sprawie właśnie kryptonim Dziwex. No i pamiętam, że wtedy cała Polska była tym problemem bardzo zbulwersowana. Pamiętam moją mamą, moją mamę, która wtedy bardzo się przejmowała, że biedne dziewczyny, że zostały wywiezione do pracy w agencjach towarzyskich, choć wtedy jeszcze nie było słowa agencja towarzyska, tylko się mówiło burdel. No i moi drodzy, Cała sprawa jest oczywiście bardzo smutna, bo oto firma działająca w całym majestacie prawa polskiego, firmując, firmowana przez autorytet państwa polskiego, bo wtedy właściwie firm prywatnych nie było, zaczęła się trudnić stręczycielstwem. Kiedy całe, całą, że tak powiem, ekipę ze Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych wzięto do galopu, zamknięto w Warszawie w jednym z renomowanych hoteli dwóch Włochów z, z mafii, a tak udających impresariów z agencji Olivero i Tia Maggioli, no, okazało się, przynajmniej polscy zatrzymani stwierdzili, że no, nie udało się ustalić za bardzo, co z tymi kobietami, które trafiły na ulicy ze, jako prostytutki. Natomiast te panie, które robiły konsumpcję, tak jak mówię, dostawały dwieście dwadzieścia dolców, a ludzie z agencji Tia Maggioli wypłacali polskim współpracownikom ze Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych pięćset dolarów od głowy. Czy w tym przypadku raczej od tyłka. Za jedną dziewczynę Polacy inkasowali pięćset dolarów, co w tamtych czasach było bardzo dużą sumą, plus do tego trzy dolary za każdy dzień, kiedy dziewczyna pracowała. Była to żyła złota dla drobnych krętaczy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku rozpoczął się proces. W procesie postawiono oskarżonym zarzuty handlu żywym towarem, czerpania zysku z nierządu i przestępstwa dewizowe. W toku procesu dwa pierwsze zarzuty uchylono, prawdopodobnie dlatego, że nie udało się tego udowodnić. Bo tak jak mówię, te dziewczyny, może był to najtrudniejszy okres w ich życiu i najbardziej obrzydliwe rzeczy musiały zrobić, ale wróciły do Polski i wróciły zarobione, więc w obawie o własne cztery litery, tym razem nie chodziło o molestowanie, tylko mówię w przenośni, w tamtych czasach posiadanie dolarów było tak średnio legalne, więc dziewczyny się nie rozpruły, że tak powiem. Ostatecznie, tak jak mówię, dwa pierwsze zarzuty, czyli handlu żywym towarem i sutenerstwa uchylono. Pozostał <clears throat> zarzut przestępstwa dewizowego. Za ten właśnie zarzut kierownik działu eksportu i importu w Zjednoczonych Przedsiębiorstwach Rozrywkowych dostał jakiś tam bardzo mały wyrok. Dwa lata w zawieszeniu, moi drodzy. Tacy poszczególni niżsi pracownicy, szeregowi tak zwani, dostali po roku w zawieszeniu.
Było ich kilkunastu. Z uwagi na to, że Polska i Włochy nie miały wtedy umowy ekstradycyjnej, to obywatele włoscy nie mogli zostać sądzeni. Zostali odesłani z powrotem do swojego kraju. Pomyślcie, państwowa firma łapie, czy podstępem zwabia do siebie kobiety, następnie wysyła, sprzedaje je jak żywy towar, gdzie są bite, jest im zabierany paszport i są zmuszane do prostytucji, a jeżeli są nieposłuszne, to gangster przestrzeliwuje im ucho na przykład, żeby były grzeczne. I za to w P R L-u, w państwie socjalistycznym padły wyroki, które wymieniłem, czyli dwa lata w zawiasach i rok w zawiasach. To dlatego, moi drodzy, że w, w systemie socjalistycznym człowiek, czy jak się to się mówiło w latach osiemdziesiątych, jednostka ludzka nie ma żadnej wartości. Jest po prostu trybikiem w maszynie. No i to też jest oblicze P R L-u. Afera Dziwex też jest znakiem tamtych czasów. Źli ludzie, którzy wykorzy-, wykorzystywali chęć tych dziewczyn do życia na normalnym poziomie, zarobili. Dziewczęta niestety popadły w piekło na ziemi. A wszystko to dlatego, dlaczego marzyły o takich rzeczach jak ładne ubrania kolorowe, porządne mieszkanie, mały samochód pewnie, bo nie sądzę, żeby ich marzenia dalej sięgały. Dlatego, że w kraju tego nie miały. Dlaczego nie miały? Dlatego, że jak wam powtarzam prawie przy każdym odcinku tej serii, socjalizm i komunizm to złodziejstwo, byle jakość, kłamstwo i zamordyzm. I zawsze w każdych warunkach te systemy tworzą patologię i nie generują jakiegokolwiek zysku czy korzyści. W dzisiejszych czasach, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, moi drodzy, jeżeli myślicie, że komunizm zniknął, to bardzo grubo się mylicie. Są w naszym państwie ludzie, którzy są komuchami, a nawet powiedziałbym marksistami z, z krwi i kości, ale mówią, że są prawicowymi patriotami, no to ludzie im wierzą, no bo dlaczego mieliby kłamać? Przecież w telewizji go widziałem, panie, to on nie mógłby kłamać. No kłamaliby w telewizji, panie, coś pan. I tak to mniej więcej się toczy. Dziękuję wam za uwagę, moi drodzy widzowie. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam, Strzałka.